Co, Wiciu? No cio. Cześć, dzisiaj był kolejny w sumie film podwójny i znowu nic nie mam niestety, więc tylko poopowiadam wam. Nie mam czasu, wiecie jak to jest przed świętami. Te pierwsze kilka vlogmasów było naprawdę spokojnie, miałam sporo czasu, ale teraz naprawdę nie mam, więc proszę, żebyście zrozumieli, ale i tak mało ludzi to ogląda w sumie, więc no. Więc macie tylko takie bardziej dzisiaj to oglądałam, nawet paznokcie nie zdążyłam pomalować. To gołębie skrzydła. Ogólnie nie lubię gołąbki. Od początku nie lubiłam. Taka bez głębi moim zdaniem jest... Choć szczerze muszę przyznać, że lubię jej związek z tygrysim sercem i myślę, że wiele ludzi go też całkiem lubi. Moim zdaniem to jest bardzo ciekawe i ja to lubię, jak są dwa koty z klanów i to jeszcze to niby zanika, ale jednak w szóstej serii jeszcze mam rozwinięty ten wątek, więc fajnie, że autorki go nie porzuciły, że zapomniały, jak nie wiem, no w Fronie Pióro i Trzysta Sadzawka zapomniały o sobie, tylko ze sobą jakoś tak jakby what? Dla mnie to było takie, no dobra, no to jakby, no a to akurat było bardzo ciekawe. Lubię bardzo ten wątek i myślę, że to jedyne, co lubię w gołębie. Gołębia, mimo że ma jakieś tam moce, to nie jest jakaś bardzo, bardzo wyjątkowa. No to teraz Ostaniec. Ostańca w sumie też lubię, trochę podobny do Sójczego pióra, <laughs> więc chyba wiem. Nie jest jakiś wybitny, ale nie jest też zły. Jest ciekawy, bo jest jednym ze stworzonych kotów. Pomagał Sójkowi, więc od razu ja. You're a good boy. <laughs> Dosłownie.
Lubię ostańca, bo lubię słoicze pióro, okej? Tyle. Więc tak to się prezentuje. Już niedługo święta i no nie zdążyłam dla was wam dłuższych klipów nagrać, ale wiecie, sprzątanie wszystkiego, no przedświąteczne, co jeszcze jest? No to będę piec pierniczki, prezenty i tak dalej, i tak dalej. Jeżdżenie po sklepach, żeby kupić prezenty, no to wiecie, jak to jest. Więc no. Więc też wesołych świąt i przygotowujcie się i na spokojnie. <laughs> I do zobaczenia.